Przez niżej, wyżej wymienione instytucje są realizowane następujące projekty: świadczenia rodzinne, w tym pięćset plus, ekonomia społeczna, badania i analizy, podnoszenie kwalifikacji, dziecko i rodzina, przeciw przemocy, seniorzy, osoby niepełnosprawne, adopcja, współpraca, przepraszam. Um. Najmocniej przepraszam, ale tutaj coś z programem jest nie tak, zawiesza się strasznie. Więc tak, jeszcze raz, kontynuując. Realizowane projekty. Współpraca z organizacjami pozarządowymi, Małopolski Inkubator, In, Inkubator Innowacji Społecznych, publikacja, ewaluacja i nagrody wyróżnienia. Projekt Małopolski Inkubator Innowacji Społecznych, realizowany przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Krakowie, powstał z myślą o wykorzystaniu innowacyjnych, a co ważniejsze oddanych rozwiązań mających poprawić i zwiększyć skuteczność usług opiekuńczych na rzecz osób zależnych, szczególnie tych świadczonych na poziomie lokalnych społeczności. Projekt wdrażany w ramach czwartej osi priorytetowej Programu Operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. Na zlecenie Ministerstwa Rozwoju współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Cel projektu zostanie osiągnięty poprzez wypracowanie czterdziestu innowacyjnych pomysłów dotyczących usług opiekuńczych dla osób zależnych, z których minimum piętnaście procent zostanie przygotowanych do upowszechnienia na szeroką skalę. Podjęte działania poprzez wsparcie procesu inkubacji nowych pomysłów pozwolą na szybsze, tańsze i bardziej wydajne rozwiązywanie problemów z zakresu opieki nad osobami zależnymi. Innowacje społeczne w ramach projektu będą wspierane poprzez udzielanie grantu, średnia wartość czterdzieści pięć tysięcy złotych na tworzenie i testowanie nowych rozwiązań. Tryb projektu grantowego umożliwi pobudzenie innowacyjności na najniższych szczeblach oraz dotarcie do oryginalnych pomysłów, które bez tego dofinansowania nie miałyby szans na realizację. Wsparcie projektu będzie kierowane do odbiorców i użytkowników nowych rozwiązań, tak znaczy osób zależnych oraz ich opiekunów, osób niepełnosprawnych intelektualnie, wymagających usług opiekuńczo-asystenckich, wsparcia asystenckiego przy uczestniczeniu w życiu społecznym i obywatelskim oraz osób starszych wymagających zapewnienia opieki w miejscu ich zamieszkania. Innowatorów mających pomysł na innowacyjne narzędzie, metodę oraz rozwią- rozwiązanie w zakresie usług opiekuńczych na rzecz osób zależnych, tak znaczy osób fizycznych, podmiotów, organizacji pozarządowych działających na rzecz osób niepełnosprawnych i starszych, podmiotów pomocy i integracji społecznej oraz jednostek sektora publicznego. Projekt jest realizowany od pierwszego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku i obowiązuje na terenie województwa małopolskiego. Wartość projektu wynosi <clears throat> trzy miliony dwieście pięćdziesiąt trzy, dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset złotych, gdzie większość jest finansowana ze środków europejskich. Wszelkie informacje o planowanych naborach wniosków oraz przyznania są dostępne w zakładce aktualności. Jeżeli chodzi o etapy realizacji projektu grantowego, na, no, na początku nabór innowatorów społecznych, następnie udzielanie grantów, później wspólne, wspólne opracowywanie innowacji i ich przetestowanie, następne upowszechnianie wybranych innowacji społecznych. To już jest ostatnia faza projektu. Projekt Małopolski Ośrodek Koordynacji Ekonomii Społecznej. Celem projektu jest stworzenie warunków rozwoju podmiotów pełniących funkcje społeczne i ekonomiczne w Małopolsce poprzez realizację działań koordynujących rozwój ekonomii społecznej w regionie przewidzianym w ramach działania wsparcia ekonomii społecznej. Wsparcie w projekcie adresowane jest do następujących grup docelowych z terenu województwa małopolskiego: jednostki samorządu terytorialnego, instytucje rynku pracy oraz pomocy i integracji społecznej, P E S, przedsiębiorcy, środowisko naukowe, uczelnie wyższe, szkoły, osoby fizyczne. Jeżeli chodzi o kontakt, organizacja znajduje się w, w Krakowie na ulicy Piastowskiej. Tutaj są telefony, można się z nimi skontaktować, wypytać się o, o szczegóły odnośnie projektów grantowych. Dziękuję za uwagę i jeszcze będzie kolejna prezentacja Agencja Rozwoju Małopolski Zachodniej. Agencja Rozwoju Małopolski Zachodniej prowadzi działalność doradczo-informacyjną dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw oraz osób zamierzających rozpocząć działalność gospodarczą. Do zadań wyżej wymienionej agencji należy świadczenie usług informacyjnych, doradczych, finansowych i szkoleniowych dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw osób oraz osób planujących podjęcie działalności gospodarczej oraz bezrobotnych.
Zakres działania agencji obejmuje bezpłatne usługi informacyjne w ramach punktu konsultacyjnego dla przedsiębiorców oraz osób zamierzających rozpocząć działalność gospodarczą, doradztwo w zakresie prowadzenia działalności i gospodarczej i zarządzania, pomoc w uzyskaniu korzystnych pożyczek i poręczeń kredytowych, w tym fundusz pożyczkowy dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, pomoc w zakresie pozyskiwania środków w ramach Funduszy Unii Europejskiej, opracowywanie dokumentacji projektowo-kosztorysowych, opinii ekspertyz, analiz operatów szacunkowych oraz innych związanych z profilaktycznym zabezpieczeniem i usuwaniem szkód górniczych, działalność szkoleniową i promocyjną. Oferta. Na chwilę obecną agencja może nam zaoferować bezpłatne usługi informacyjne, pomoc w uzyskaniu korzystnych pożyczek i poręczeń kredytowych, w tym Fundusz pożyczkowy dla przedsiębiorców, mikro, średnich, mikro i małych średnich przedsiębiorstw oferujący preferencyjne pożyczki na inwestycje, doradztwo w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej. Agencja świadczy usługi informacyjno-doradcze dla przedsiębiorców oraz osób bezrobotnych zamierzających uruchomić własną działalność gospodarczą, w szczególności hmm, W szczególności właśnie jest faworyzowani są bezrobotni powyżej pięćdziesiątego roku życia, pomoc w zakresie aplikacji o dotacje z Unii Europejskiej, organizacja szkoleń przy współpracy z Powiatowym Urzędem Pracy, ośrodkami pomocy społecznej dla osób bezrobotnych pragnących poszerzyć własne umiejętności oraz zwiększyć zakres kwalifikacji. Działalność promocyjna, organizowanie lokalnych targów ze Starostwem Powiatowym w Chrzanowie, Powiatowym Urzędem Pracy i innych instytucjach. No i tutaj właśnie, jeżeli chodzi o partnerów, możemy zobaczyć, kto współpracuje z agencją. Projekty. Pokrótce realizowane projekty przez agencję to Małopolski Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej, Czas na Biznes, Praca i Sukces, Nowy Małopolski Przedsiębiorca, Pierwszy Biznes Wsparcie w Starcie, Małopolski Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej, utworzenie Centrum Wspierania Biznesu przez Agencję Rozwoju Małopolski Zachodniej S A w Chrzanowie, punkt konsultacyjny, doradca Małopolskiego Przedsiębiorcy, gotowi do działania, aktywizacja mieszkańców obszarów wiejskich powiatu chrzanowskiego na rzecz samorozwiązywania problemów społecznych, Małopolski Inkubator Ekonomii Społecznej.
Fundusz Pożyczkowy. Agencja Rozwoju Małopolski Zachodniej oferuje pożyczki dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw oraz osób rozpoczynających działalność gospodarczą zarejestrowaną na terenie województwa małopolskiego. Warunki pożyczkowe. Kwota maksymalnie do trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Atrakcyjne oprocentowanie dla osób prowadzących już działalność powyżej sześciu miesięcy. Oprocentowanie waha się od trzech przecinek szesnastu procent do sześciu przecinek szesnastu procent. Dla osób prowadzących działalność do sześciu miesięcy oprocentowanie stałe sześć przecinek szesnaście procent. Spłata do pięciu lat, możliwość uzyskania karencji do sześciu miesięcy. I tutaj właśnie jest taka informacja, którą znalazłam na stronie agencji, iż zgodnie z ustawą o swobodzie działalności gospodarczej, artykuł dwudziesty drugi, wymagane jest, aby transakcje przekraczające kwotę piętnaście tysięcy euro, euro były dokonywane za pośrednictwem rachunku bankowego. I tutaj właśnie, jeżeli chodzi o agencję, ona znajduje się w Chrzanowie na ulicy Grunwaldzkiej. Tutaj są tele-, podane telefony. Ewentualnie warto odwiedzić się z ich strony i poczytać dokładniej o tych projektach. Dziękuję za uwagę i proszę zostać, ponieważ zaraz będą następne osoby prezentować kolejne agencje. Dziękuję. Do widzenia.